W tak pięknych okolicznościach przyrody.
A ognisko będzie. Sama z Lądkiem gadają. Na Jordanku.
Żółw! Druh drużynowy furką się wozi.
Ty też.
Ty się tak nie ciesz.
Zbiórka w szeregu!
Nie z tej strony. Ba! Spocznij! Stępami meldą!
Przewodniku Tropiciel Kamejewska melduje zastęp pierwszy na stan 2 plus 4 na trasie.
Dziękuję. Czuwaj, druhu przewodników, Wiadow Starycki melduje zastęp piąty. Czuwaj! Ruchu przewodników, przewodnik Hajduk melduje, zastęp 77 na zbiórce, stan 1+1.
Witamy Was na super zbiórce przygotowaną przez zastęp pierwszy. Tematem głównym zbiórki jest Samarytanka. Pierwszy pójdzie patrol, zastęp trzeci, później piąty.
Chciała siedzieć. Dobra, pod drzewem ją wrzucamy.
Dobra, ja już idę sobie.
Wiązkę i na ręce ją dać.
A nie, to nie. Zdejmij ranną powoli.
A, ja się boję.
Nie bój się. Dobra. Kładź ją na noszę albo stawiaj, nie wiem co tam.
Straż!
Straż pożarła.
999.
Pogotowie. Pogotowie gazowe.
Nie.
Generalnie wszystkie można już w tej chwili chyba zapomnieć i można dzwonić po 112.
Prawie. 993.
To gazowe jest.
Nie.
992 gazowe jest.
Dobrze.
992 jest gazowe na pewno.
3? 3 elektryczne.
Elektryczne będzie.
Nie. 991?
To jedź z Wolim już, Woli tak, tu ma samochód.
Co wy tu macie?
Obejmuje częściowo głębszą warstwę skóry właściwą. Skóra wrażliwa na dotyk może blednąć przy ucisku pęcherzyk jest
Już? Tam od niej wyszliście?
No jak?
No to teraz proszę
Elektrykiem byłem w końcu, nie? Przez 2 miesiące. Tak.
No teraz tak?
rozwiążcie tą krzyżówkę.
To jest właśnie długopis mi używać.
No.
Tak. Po pierwsze trzeba zobaczyć, czy jest podłączony do prądu. Jeśli tak, to trzeba korki wyłączyć, ale podejrzewam, że w dzisiejszych czasach są różnicówki, czyli korek już sam wywali. Trzeba go
Najmilej płynie młodości mej czas. Mundur zielony, krzyża i liki znak, bo z każdej strony. Jeżeli chcesz.
Dośpiewać cały świat. Słonka blaski ognia żar, to rzecz niesamowita rzecz. Mógł śpiewać przy ognisku z gitarą swoją za pan brat. Dośpiewać cały świat. Gdy słońce zgasi laski swe i brzuch napełni świat mnie.
Dopóki z mej gitary będzie płynął śpiew, dopóki tylko góry i jeziora będą witać nas, to zawsze na wędrówkę, zawsze będzie czas.
I się pomerdało.